Tempo, tempo!
Stać, nie ma przejścia.
Macie w mieście zarazę, czy co?
Zarazę? Nie, nie. Kazali nie wpuszczać do miasta, to nie wpuszczam. Chyba że ktoś ma glej.
O to chodzi?
Ech, niech się przyjrzę. Mm, mm. Brakuje pieczątki, takiej czerwonej.
Niemożliwe.
Pewnie w Departamencie Obrony znowu zapomnieli. Tam są strasznie zabiegani. Niech będzie. Przechodź.
Możesz przejść.
Mutant.
Hej!
Cholera, znowu się zgubiłem.
No już, już.
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru. Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie? Co dla szanownego pana? Mam wszystko. Od abakusów po żywnią.
Papier poproszę i buteleczkę.
Panie, papieru to akurat... Wojsko zarekwirowało na cele wojenne.
Ten rycerz z bajki powinien mieć białe włosy czy na białym koniu przyjechać?
Papier na cele wojenne?
Wiecie, te wszystkie obwieszczenia, zakazy i nakazy trzeba w końcu na czymś wypisać.
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie?
Szukam Tamary, córki barona z Velen. Twój brat powiedział, że ją tu znajdę.
Wojciech cię przysłał, panie?
A jak inaczej dowiedziałbym się, że tu jest?
Poczekajcie, panie, zaraz ją przyprowadzę.
Podobno mnie szukasz. Kim jesteś? Mój ojciec cię przysłał?
Miałem sprawdzić, czy żyjesz i masz się dobrze. Jestem Geralt z Rivii.
Czuję się świetnie, Geralcie z Rivii, jak nigdy dotąd w moim parszywym życiu. A skoro już to sprawdziłeś, to żegnaj.
Zaczekaj.
Nie mamy o czym rozmawiać.
Masz prawo być zła na ojca, ale on martwi się o ciebie.
Mam prawo? O, dziękuję bardzo. Jak dobrze zyskać aprobatę najemnika. A mój ojciec martwi się wyłącznie o to, czy ma się czym uchlać.
Na pewno nie jest święty, ale jednak zmobilizował całą okolicę do poszukiwań. Wydaje mi się, że nie ma dla niego w tej chwili ważniejszej rzeczy niż odnalezienie ciebie i matki, a trochę znam się na ludziach.
Szkoda, że wcześniej się tak o nas nie troszczył. Szczególnie o mamę.
Popełnił błąd i jest tego świadomy. Nie usprawiedliwiam go, mówię tylko, że chyba dotarło do niego, co zrobił i że zależy mu na was.
Wspaniale. Przyjęłam do wiadomości. Przyjechałeś tu po to, żeby mi to powiedzieć?
Nie chcę być wścibski, ale wiem, że twoja matka poroniła.
Przez niego. Popchnął ją. Upadła. Wtedy się zaczęło. Byłyśmy same, znikąd pomocy, wszędzie krew. Najgorsza noc mojego życia.
Współczuję. Na pewno obie ciężko to zniosłyście.
Mama była w szoku. Majaczyła, że dobrze się stało, że nie chciała tego dziecka. Musiała mieć wysoką gorączkę, cały czas straciła krew.
Nie chciała dziecka?
Nie. Mówiła, że prędzej rozpruje sobie brzuch, niż urodzi dziecko z jego nasienia.
Wojciech twierdzi, że twoja matka miała na rękach dziwne znaki i że jakaś bestia porwała ją w las, to prawda?
Jechaliśmy w stronę rzeki. Nagle mama krzyknęła. Skuliła się, o mało nie spadła z konia. Podjechałam bliżej. Zobaczyłam, że coś się dzieje z jej rękami, jakby płonęły. I wtedy z lasu wyskoczyło to stworzenie. Nie wiem, co to było, ale ryknęło tak, że krew poszła mi z nosa. Widziałam, jak przewraca drzewa. W życiu się tak nie bałam. To, to coś chwyciło mamę i zniknęło w lesie. Chciałam zawrócić i jechać za nimi, ale konie poniosły. Teraz nie wiem nawet, czy ona żyje.
Co zamierzasz?
Odnajdę mamę.
Wiesz, że to może nie być takie proste.
Bez obaw. Nie jestem na tyle szalona, by myśleć, że dam radę sama. Ale mam nowych przyjaciół. Nowych, potężnych przyjaciół. Oni mi pomogą.
Co to za nowi przyjaciele, jeśli to oczywiście nie tajemnica?
Nie, to żadna tajemnica. Za pośrednictwem Kościoła Wiecznego Ognia udało mi się dotrzeć do łowców czarownic. To prawi i odważni ludzie. Na pewno mi pomogą.
To stąd te lichtarze w twoim pokoju. Czyli postanowiłaś zawierzyć wiecznemu ogniowi.
Kiedy żar płomieni wiecznego ognia raz rozpali serce, do końca życia prowadzi człowieka ścieżką prawdy i dodaje mu sił. Życzę ci, żebyś dostąpił kiedyś tego zaszczytu.
Dzięki. Gdy byłem mały, uczono mnie, żeby nie bawić się ogniem, bo łatwo można się sparzyć. A co z twoim ojcem?
On mnie nie obchodzi. Nie wrócę do niego. To zamknięty rozdział mojego życia.
Proszę, proszę, Wiedźmin. Nie sądziłem, że baron posunie się do tego, żeby wynająć zabójcę potworów. Choć podobno jesteście świetnymi tropicielami.
Cieszę się, że wiesz, kim jestem, ale sam dalej się nie przedstawiłeś.
Graden, łowca czarownic w służbie jego królewskiej mości Radowida z Redanii. Musiałeś o nas słyszeć.
Obiło mi się o uszy.
Jeśli krwawy baron przysłał cię po córkę, lepiej od razu pogódź się z tym, że tym razem nie wypełnisz zlecenia.
Dzięki za troskę, ale nie musisz się martwić o moje zlecenia. A co do Tamary, sama zdecyduje, co zrobi.
Hmm.
Hmm. To szlachetne z twojej strony zrezygnować z zapłaty dla dobra człowieka. Łowcy i Kościół Wiecznego Ognia są ci wdzięczni. Hmm. A swoją drogą to ciekawe, że baron wynajął właśnie Wiedźmina do szukania córki.
Dokąd jedziecie?
Tamara musi odpocząć. Wiele ostatnio przeszła. Kiedy ciepło Wiecznego Ognia odbuduje jej siłę, zajmiemy się poszukiwaniami jej matki.
Zanim wyruszycie, twój ojciec prosił, żeby ci to przekazać.
Klara? Ojciec kazał mi ją przywieźć? Śmieszne. Myślał, że tym mnie przekupi. Powiedz mu, że zniszczonego dzieciństwa nie da się odbudować jednym gestem. Żegnaj, Wiedźminie. Mimo wszystko dzięki, że dałeś mi wybór i nie zmuszałeś, żebym wróciła do tego tyrana.
A ja mam nadzieję, że zrozumiałaś, w co się pakujesz. Bywaj, powodzenia.
Panie Wiedźminie!
Naprzód!
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Jak tam interes?
Gdyby nie piraci ze Skellige, już dawno płynęłabym z powrotem do Portalu.
Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie?
Też chciałbyś zarobić, co?
Ciężko uwierzyć, że Nienke parała się gusłami, taka miła starowinka.
Czarnego kota miała? Miała. Zioła suszyła? Suszyła. A do tego łowcy znaleźli u niej
Trzymaj się ode mnie z dala.
Możesz przejść.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą. Dyfetyzm i dezercję. Glejt jest? Nam papiery niepotrzebne, my z Novigradu są. Z dziada pradziadka.
No!
Wojna zastała nas w Wyzimie, w interesach byliśmy, ale...
O!
No gdzie?
Uuu.
Ależ mam kaca.
No słucham. Z czym przychodzisz?
Przekazałem Tamarze prezent od ciebie.
Zareagowała jakoś?
Chyba nie tak, jakbyś sobie tego życzył. Wyrzuciła lalkę.
Wyrzuciła? Bogowie, miałem nadzieję, że jednak... A... A co z Anną?
Ciągle nie mam nic konkretnego, ale jestem na dobrej drodze.
No, to nie stój jak kołek. Szukaj jej!
Zastanawia mnie, dlaczego ułożyłeś się z Nilfgaardczykami.
A co miałem zrobić? Rzucić się na nich i umrzeć jak bohater? Pierdolę bohaterską śmierć.
Wolisz żyć jako zdrajca?
Za chwilę nikt o tym nie będzie pamiętał. Nie ma Temerii, nie ma czego zdradzać.
Ten nilfgaardzki garnizon nie jest zbyt silny.
I co z tego? Nawet jakbym na nich napadł i powyżynał, to przecież za chwilę przyjdą następni. Czarni zaleją ten kraj. To jest pewne jak to, że masz dziurę w dupie.
Bywaj.
Ra, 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 ra. Ra, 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 ra.